Hej, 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 dzień dobry w niedzielę. Dzisiaj w ogóle z założenia mamy taką bardzo luźną niedzielę, taką wiecie, że nigdzie nam się nie spieszy, robimy to, co sprawia nam przyjemność. Na obiad stwierdziłyśmy, że zjemy sobie pizzę, więc wiecie, taki dzień na luzie, taki po prostu piżamkowy. Ja mm, trochę poogarniałam to, co na razie dałam radę, chociaż i tak jeszcze dużo przede mną. Ale mówię, no nie spieszę się dzisiaj, mam tutaj drugą kawusię, w ogóle nie wyspałam się dzisiaj, powiem Wam szczerze, dużo budziłam się w nocy, obudziłam się w końcu jakoś o szóstej i już w ogóle nie mogłam zasnąć i czuję się naprawdę taka niedospana. I co ja to? Nieważne. W każdym razie piję kawkę i pomyślałam, że zapiszę sobie scenariusz kolejnego filmu, takiego nievlogowego, bo znowu zrobiło się mocno vlogowo. A mam jednak pomysł na coś innego. W międzyczasie nagrywam też śniadanka. Wiadomo, że nie da się robić tego z dnia na dzień, powiem Wam szczerze i już tłumaczę dlaczego. U nas niektóre śniadania, że tak powiem, są powtarzalne, tak jak na przykład pieczony omlet. Starczył on nam na dwa dni, więc mówię, no wiecie, nie będę nagrywać czegoś drugiego tak dzień po dniu, chociaż docelowo chciałam, żeby, wiecie, codziennie pojawiało się coś innego, coś nowego, ale mm, u mnie dużo rzeczy rzeczywistość, wiecie co, weryfikuje i ja się z tą rzeczywistością absolutnie już nie kłócę, więc spróbuję nagrać coś jutro. A w międzyczasie właśnie mówię, napiszę sobie scenariusz. U mnie ten scenariusz to są jakieś takie punkty, o których powinnam pamiętać, bo ja wiecie co, czasem o tych najważniejszych rzeczach naprawdę potrafię zapomnieć. I jak to ogarnę, to idę do dziewczyn, a w zasadzie dziewczyny przychodzą tutaj do mnie, bo mamy się pobawić w rysostwory. To jest taka gra, która u nas gości już ze trzy lata. I polega ona na tym, że losujemy karty i rysujemy wedle wytycznych stworka. Więc my, my się za to zabieramy. Potem może popracujemy jeszcze z książką, która kiedyś była u nas wielkim hitem, w zasadzie z książkami, i jest to Rok w. Ale widzę, że one już powyrastały trochę z tych książek, więc myślę, że może tak ostatni raz sobie na nie popatrzymy i potem spróbuję znaleźć książką nowych właścicieli, bo mamy ich dużo, a widzę też, że po prostu już niektóre nie do końca się sprawdzają, więc pora zrobić miejsce na nowe, albo pora po prostu zrobić miejsce.
W trakcie oczekiwania na piekarnik i pizzę stwierdziłam, że pościelę łóżka u dziewczyn, bo ostatnio ściągałam pościele i mówię, że tak czy inaczej muszę je ubrać, więc ja lubię wykorzystywać taki międzyczas, więc mówię, wbiegnę szybko na górę i chociaż jedno łóżko ogarnę, póki są puste, póki nie ma tutaj ani jednej maskotki, ale obstawiam, że do wieczora, czyli gdzieś tak do godziny dwudziestej, znowu będzie ich tutaj pełno. Dziewczyny jakoś tak lubią otaczać się tymi swoimi pluszakami, przez co mam wielki problem, żeby tych pluszaków się systematycznie pozbywać, bo one co i rusz z którymś naprawdę chodzą, śpią, więc mówię, no trochę szkoda, ale przyjdzie ten dzień, że tak wiecie, pójdzie ich więcej. Póki co pozbywam się po jednym, może dwa, gdzieś tam wiecie, no ale docelowo chciałabym je zminimalizować w dziewięćdziesięciu procentach, no ale na razie jakoś tak to ciężko idzie. Dzień dobry we wtorek. Ja mam przygotowaną rozgrzewającą herbatkę i zaczynam dzień od pokazania Wam puzli, które wczoraj udało mi się e, ułożyć i nie ukrywam, te niebieskie elementy były okropne, ale nie, nie czułam też, żeby jakoś tak e, tragicznie mi się je e, układało. Oczywiście tutaj te wesołe postaci były cudowne w układaniu, bardzo przyjemnie mi się też te puzzle oczywiście segregowało, przez to, no, że jednak tutaj te e, kolory mocno się odznaczały i muszę powiedzieć, że chyba były to, e, był to jeden póki co z przyjemniejszych wzorów.
I ja, tak jak wspomniałam, mam tutaj herbatkę, yy, i powiem Wam szczerze, że czuję się generalnie trochę niewyspana, więc może powinnam zacząć od kawy, ale nie, jakoś tak potrzebowałam takiego rozgrzania, takiego ciepła w brzuchu, więc mówię, no herbatka w-, musi wejść jak nic. Mam taką pyszną malinową, e, i niestety okazuje się, że kończy nam się cukier, mm, więc wiecie, jak żyć, jak żyć. Ale myślę, że jakoś, e, ten temat ogarniemy. I mam wielką nadzieję, że dzisiaj, jak już nie będę układać wieczorem żadnych puzli, to uda mi się wcześniej pójść do łóżka, nawet i o, o godzinie dwudziestej pierwszej. Poczytam i że pójdę normalnie spać, bo naprawdę w ostatnich tygodniach, ym, dużo później kładłam się spać właśnie przez to, że, e, albo czytałam książki, albo układałam puzzle, a potem, wiecie, rano próbuję się obudzić, e, przy pierwszym budziku i czuję się jak zombie, jakbym po prostu nic nie spała, albo jakbym zamknęła oczy dosłownie na piętnaście minut. E, więc taki mam plan. Oczywiście książka nadal leży na górze. E, książka Zostań ze mną. E, pojawia się teraz taki moment, w którym myślę, że całość się nieco rozkręci, tak myślę, bo póki co jakoś tak, wiecie, ona nie porywa na, em, dziesiątki stron, na naście, być może na dziesiątki raczej nie. I cały czas myślę o tych książkach w moim koszyku. Już nawet dzisiaj, tak wiecie, chodziło mi po głowie, że może sobie zamówię, tak z pięć, w porywach do dziesięciu, ale nie, trzymam się, e, bo też, e, w-, mówię, no jest tych książek w domu naprawdę dużo. Zbiera mi się też taka sterta książek przeczytanych, e, które na Vinted niekoniecznie schodzą. Sprawdzałam, em, jakby poszły na Skupshopie, ale przy którejś książce pokazało mi dwanaście groszy, więc mówię, no nawet nie opłaca mi się, szczerze mówiąc, e, drukować etykietki, jeśli mam być szczera. Wiadomo, że jakbym tak podokładała, no to koniec końców wyszłaby kwota, ale wiecie, puścić, nie wiem, trzydzieści książek za cztery dychy, to dla mnie żaden biznes, więc prawdopodobnie po prostu wyniosę je do biblioteki i tam myślę, że zyskają drugie życie. Pancia nie ma, więc i u pani jest fajnie, co? Miło u panci? Mavis? Miło u panci? Ja jeszcze odpaliłam sobie do tej herbaty vlogasa, mm, Hailey Post, którą odkryłam dosyć niedawno, ale powiem Wam szczerze, że uwielbiam za ten klimat, za taki spokój, który po prostu bije z każdego filmu i za taki prawdziwy relaks dla duszy. I bardzo bym chciała odkryć kogoś takiego na polskim YouTubie, ale nie ma. Jest oczywiście i kawusia.
Walczymy z układanką Lego z Biedronki.
Z takim maciupkim.
Tutaj zobacz, dwa takie dziwne potrzebujemy. I chcemy ułożyć ogólnie takiego misia. Wygląda przeuroczo, ale czuję, że proces składania tego będzie niesamowicie irytujący. A Lila składa ptaszki, prawda? Lila składa o takie, nie wiem, to koliberki, jakieś ptaszki, coś takiego już wiosennego, nawet jajka są, nie? Powiem Wam, że po ponad godzinie mam tyle, jeśli chodzi o Lego z Biedronki. Miałam robić ten większy zestaw, ale Dalia chciała też mieć swoje Lego, więc wyciągnęłam takie z misiem. Koniec końców Dalia robiła Lego Friends, bo miałam takie awaryjne opakowanie i to jest mój pro tip dla mam. Zawsze miejcie jakieś klocki w zanadrzu, jeśli wasze dzieci lubią składać Lego. U nas Lila jest wielką fanką. Sama złożyła całe gniazdo, Dalia złożyła sama swój zestaw na pięć lat, ja z kolei zostałam z tym tortem. Eee, jestem tutaj dopiero na stronie siódmej, ale wbrew pozorom naprawdę to nie jest łatwe, tym bardziej, że ja z moimi pazurami mam ciężko, żeby złapać te maleństwa. Zobaczcie, jakie to są mini, mini klocuszki. No mini, mini. Także tak. Na sam wieczór skończyłam układać to Lego i ja szczerze mówiąc byłam przekonana, że to będzie duże, że to będzie, wiecie, wyższe, tak ze trzy razy większe. A to jest taki maluszek, no ale dobra, jakby wiecie, pierwsze koty za płoty, kiedyś sobie zamówię coś turbo z Lego, może coś z miasteczka Halloween i będę to układać. Robię malutką metamorfozę kanapy, położyłam już różowy kocyś i stwierdziłam, że zmienimy poszewki na takie nieco bardziej urocze. Mam tutaj coś z wisienkami, z napisem bonjour. Takie ładne białe z wisienką i taki piękny torcik, więc to już w ogóle będzie pasować nam do klimatu.
E, więc tak, e, wyciągam wkłady, wrzucam do środka, to są czterdziestki piątki, więc akurat wejdą mi tutaj po dwa wkłady, które generalnie powinniśmy wymienić, ale jeszcze jakoś tak się, wiecie, nie złożyło. E, I zobaczymy, co jeszcze możemy tutaj na szybkości zmienić, żeby było przytulniej. Hejka, hej! Jestem właśnie w łazience i planuję nałożyć sobie maseczkę taką nawilżającą, Hydro Booster. Natychmiastowe uczucie świeżości, intensywny efekt nawilżenia z kwasem hialuronowym i aloesem. Maseczka przeznaczona do skóry odwodnionej, czyli ewidentnie do mojej cery, która czuje się na chwilę obecną tragicznie. Widać mnie? Teraz mnie pewnie widać, a za chwilę mnie nie widać. Eee, I tak, potrzebuję czegoś turbo i szybkiego i mam nadzieję, że skutecznego, bo za parę godzin idziemy na bal, eee, o którym wiemy już w sumie dość dawno, ale powiem Wam szczerze, że ja jakoś z tego powodu nie umawiałam się jako głupia na makijaże, na fryzury i tak dalej, eee, a to też dlatego, że ja szczerze mówiąc nigdy nie czuję takiej potrzeby, żeby wydawać setki, no bo nie powiem, że miliony, ale no autentyczne setki na coś, co posłuży mi przez chwilę, powiedziała dziewczyna, która strzela sobie co trzy tygodnie świeże paznokcie. Ale naprawdę jakoś tak chodzenie po wytworne fryzury i po makijaże nie jest tym czymś, no po prostu, co ja uważam za słuszne. Uważam, że na imprezach ważniejsze jest coś innego, a przede wszystkim nastawienie, że jak idziemy, to idziemy po to, żeby się bawić. Więc tak, chociaż powiem Wam szczerze, że ja przed takimi imprezami nieco bardziej oficjalnymi zawsze czuję taką, takie nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. I mówię Wam szczerze, że mi się nie chce iść. Ale kto wie, może się okaże. O, jaka zimniutka, jaka cudowna, że będzie fantastycznie. Nie wiem. Boję się bardzo um, jedzenia. Yy, czy jedzenie będzie dobre, czy będzie w ogóle takie dla mnie. Chociaż z kim bym nie rozmawiała, wszyscy mówią, że w tym miejscu, do którego my się wybieramy, zawsze jest dobre jedzenie, że nikt nie wychodzi głodny. No a jednak wiecie, na wszelakich imprezach jedzenie myślę, że odgrywa rolę niezwykle istotną. Przynajmniej ja lubię na takich spędach dobrze zjeść. Więc działam na razie z maseczką.
Położę się na te piętnaście minut, może poczytam książkę, bo kończę książkę Zostań ze mną, którą zaczęłam czytać w zeszłym roku, jakoś pod koniec roku, szczerze mówiąc. I przeczytałam chyba pierwsze dwie czy trzy strony i mówię, nic z tego nie rozumiem. Ja nie wiem, kto jest kim. Anka to ona, czy to jej matka? A okazuje się, że jest to naprawdę dobra, dość ciężka historia yy, rodziny, yy, a przede wszystkim matki, która dużo znosi w imię, no właśnie w imię dobra rodziny, w imię tego, że no tak widać musi być, przyjmuje razy od męża, przyjmuje jego słowa krytyki, odrzuca miłość, która co i rusz puka do jej drzwi, a ona no cały czas upiera się przy tym, że nie może zostawić męża, nie może odejść, nie może zmienić swojego życia. Pomimo tego, że wie, że pewnie byłoby jej lepiej, no ale trochę robi też z siebie taką męczennicę. I kończę. Jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko się skończy. Korzystając jeszcze <clears throat> z chwilki, chcę Wam pokazać moje funkielnówki pazury, które tym razem są absolutnie w moim stylu, bo są takie dość pstrokate, mamy brokaty, serduszka, jakieś napisy, w zasadzie wszędzie coś się dzieje. Ale powiem Wam, że jednak nie kłócę się z sobą, uważam, że wiecie, taki drobiazg jak, nie wiem, sprawienie sobie przyjemności kolorowymi, wzorzystymi paznokciami jest rzeczą jak najbardziej okej. I skoro to lubię, skoro tak czuję się dobrze, to w imię czego ja mam sobie tego żałować? Okej, zanim zacznę się malować, stwierdziłam, że doładuję się kawką i zrobiłam sobie taką trochę ala mrożoną lawendową kawusię. Nie chcę nazywać tego latte, bo latte pewnie rządzi się swoimi proporcjami. Ja po prostu wrzuciłam standardowe składniki i lecę jeszcze na górę po, na górę po awaryjne Adidasy. Stwierdziłam, że buty na zmianę muszą być koniecznie. Chociaż wzięłam coś yy, niewysokiego, takiego na koturnie, coś a la balerinki na mini podwyższeniu, ale mówię, wiecie, to są buty niesprawdzone jeszcze tak naprawdę w akcji. A nie chcę siedzieć i płakać, że bolą mnie stopy, że nie wiem, coś sobie poobcierałam, więc mówię adidasiki będą jak złoto, zwłaszcza po pewnej godzinie. I co? Idę jeszcze po kosmetyki, bo chcę wziąć coś nieco mocniejszego niż podkład, z którego korzystam na co dzień, a wiem, że coś w tych moich zapasach na pewno jest.
Wygrzebałam coś z mojej magicznej szufladki i myślę, że jednak Bourjois Healthy Mix jest nieco lepszym podkładem. Żadnych takich, wiecie, profesjonalnych nie posiadam, bo też generalnie nie są mi one potrzebne. Tym bardziej, że rzadko kiedy się maluję w ostatnich miesiącach. Do tego stwierdziłam, że wezmę ten tusz, bo te moje niestety dają krótkotrwały efekt i raczej bez wow, więc sprawdzę kolejny tusz i być może ten okaże się być ciut lepszy, bo szukam ideału i coś znaleźć go nie mogę. E, powiem Wam, że ta paletka jest bardzo fajna. Na pewno ten róż daje przepiękny efekt takich um, brokacików mieniących się na powiece. Ten też daje bardzo fajny efekt i ten również, więc jakoś spróbuję tutaj, wiecie, może nałożyć jakiś kolor i potem dorzucić właśnie te brokaciki. I na ciało pomyślałam, że nałożę trochę takiego brokatu nakładanego gąbeczką. On daje bardzo fajny, taki delikatny efekt, ale jednak coś się na tej skórze mieni, więc zaraz go nałożę na ramiona, dekolt. Będzie fajnie. I co? Myślę, że do czarnej sukienki, czarnej marynarki e, najlepiej sprawdzi się czerwona pomadka. Skoro już pomalowałam się tak nieco konkretniej niż zazwyczaj, to stwierdziłam, że Wam się oczywiście pokażę. Zrobiłam sobie nawet fryzurę z donatem. To kiedyś był mój w sumie ulubiony i najszybszy sposób na to, żeby te włosy nieco ogarnąć. Dorzuciłam takie kolczyki trochę ze złotem, trochę z taką perełką. One są oczywiście z Temu. I stwierdziłam, że do tego, jakby nie patrzeć, total czarnego looku właśnie najbardziej będą mi pasować czerwone usta, więc mamy ognistą czerwień. No i co? Założyłam marynarkę, wykorzystałam też pasek, tak żeby ją na razie tak spiąć. Chyba jest nie najgorzej. Wzięłam też coś na zmianę, bo mój męż powiedział, że znając mnie, na bank się czymś obleje. W sumie pewnie tak będzie, więc sukienka spakowana, buty jeszcze muszę dopakować i w zasadzie możemy ruszać.